On krzyczy do niej, no.
Zobacz. A ono do niego.
No.
A, jest, w czerwonym, tak?
Tak, tak.
Widzę teraz.
Koło strażaków.
Widzę.
O, przeszła teraz tu w tą stronę.
Za głowę się trzyma. Tak, widzę, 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 widzę.
Bo on stanął, patrzcie, stanął.
Jezus kochany.
Stoi, widać nogi. O Jezu. Nie no, nie mogę.
Jak skoczy, to zabije się, no bo to jest... Patrz, zobacz.
No. Ona płacze tam. Patrz, puścił się. A ona płacze, że go kocha, słychać. Boże, no. O Jezu, tylko żeby nie skoczył, bo...
Może zejść. Zobacz, wchodzi wyżej.
No. No co, stoi i grozi, że skoczy, a dziewczyna przywiozła policja dziewczynę i dziewczyna płacze, że go kocha, a on grozi, że skoczy.
On wyżej wchodzi.
Jeszcze wyżej wchodzi.
Teraz wchodzi znowu na górę, no.
Nie ma, nie wiesz. No ale taka młoda, nie?
To już jest szczyt w sumie tego.
My żeśmy szli, to on, jak mijaliśmy posągi, to ona szła pijana i przez
Obojętnie skąd by nie spadł, to już jest trup po nim.
Tak, tak.
telefon, co ona zrobi, bo on jest pijany, a przed chwilą w łazience.
Czy skoczy do wody, czy skoczy do... Ale tutaj to skoczy.
Tak, czy na drogę obojętnie, to jest tak wysoko, że...
On jest pijany i ten, wiesz, przedtem siedział, coś sobie tłumaczyli, znowu kucnął, ale butelkę ma w ręku.
O, oho.
I przedtem stał i znowu stanął. Idzie, idzie, patrz,
O,
Ja
idzie dosyć szybko.
patrzy pan.
pierniczę, on idzie jak po chodniku.
Patrzy pan.
No, no, na samej górze, Agata, na samej górze.
No naćpany jak jest, to tam wie pan. Zobaczy pan.
Niesamowite, słuchajcie.
Może schodzi.
Na samej górze.
O, oho, patrzy tutaj, gdzie jest ten
Przesunął się.
No tak.
coraz łożyli.
Ale cały czas ma butelkę w ręku tu. A ona krzyczy tam na dole, że go kocha.
Oho.
No, dobra. No. Relacja na żywo, no dobra.
No na razie jeszcze się nic nie stało.
Chłopak chyba chce skoczyć, stoi na moście.
O, pan ma lornetkę, to jeszcze lepiej widzi.
No ja będę lepiej widział.
Tak?
Pewnie. Ja mam taki teleobiektyw, że... O, rzucił coś na dół.
Butelkę.
Ja to sobie odtworzę jeszcze w telewizorze na filmie, także wie pani.
Ona mówi, bardzo proszę cię zejdź, a on mówi, nie będziesz coś tam.
O, o.
Siedzi. Znowu wstał.
Patrz.
Widać nogi.
Tak, tak, ja widzę, widzę.
No, siedzi na belce.
Tak, siedzi na belce. No, no, to ta dziewczyna płacze tu przy samochodzie, widzisz, kucła. Przy strażackim wozie.
A tu kucnięta jest przy zderzaku.
Tak, przy strażackim wozie.
No tak, widzę ją teraz, tak.
No. Amelka, trzymaj go, bo tu... Salimuś!
O. Krzyczą.
Oni przyjechali pod wysięgnikiem, ale co z tego? Oni wysięgnik to on weźmie i skoczy.
No, tak.
To nie, też nie ma nic.
Jakiś pan chce popełnić samobójstwo.
Dzieci to tak.
No, nogami sobie buja.
Nie, tam na pewno jest, narkotyki są, to tam bez dwóch zdań.
No.
To ja tam nie wierzę w cuda, że to tylko...
Dlatego on taki odważny jest.
Tak, to nie, ja nie wierzę, że tylko alkohol. To.
No, no.